Cześć kochani, witamy Was w PolishSpirit tutaj i mój mąż. A, słuchajcie, ja straciłam brzuch, trochę mi się chyba chudnie już, a Mariusz wręcz odwrotnie.
No ja pozostaję w swoim rozmiarze.
No, kurde, aż majtki wyszły. No ale dobra, ale ten brzuch jest mały, nie? Już jest okej, pochwaliłam się majtami. Masakra. No nieważne, nie będę tego wycinać. Słuchajcie, to nie jest tak, że my po prostu na razie nie chcemy nagrywać czy coś, ale jest kiepsko z czasem. Chodzimy jak zombie naćpane. Robimy raz, praktycznie ja robię dwie nocki, Mariusz jedną, tak jakoś wyszło. Jest ciężko, jesteśmy normalnie naprawdę w niezłej czarnej dziurze. No. Dostałam na dzień dzisiejszy 3 paczki. Dostaliśmy. Numer 1, numer 2 i numer 3. Słuchajcie, to nie ma nic wspólnego ogólnie z kanałem, ze zdrapkami, ale dostałam od koleżanki, którą znam no już dobrych parę lat, ze Szkocji i ona zawsze, wiecie co, jak nam się rodzi jakieś dziecko albo urodziny, zawsze nam coś przysyła.
Z kanałem za bardzo, no.
Angela, także chyba ją, tą paczkę też otworzymy. Słuchajcie, następny taki updating robię, bo byłam w szpitalu odnośnie tej nogi, mnie trochę postraszyliście, <laughs> żeby to iść sprawdzić. Nie ma żadnego tam skrzepu czy czegoś. Robili mi to USG żył, no ale to chyba się nazywa rwa kulszowa. Dostałam takie tabletki, no, że tak się śpiąco bardzo robi. Nie wolno prowadzić. No, rwa kulszowa, czyli coś z tym, coś tam ucisk był w tym kręgosłupie i to jest od kręgosłupa, tak Mariusz?
Chciałem się co innego, nie? Bo normalnie jak są obrażenia do nerwów, tak jak nie wiem, choćby ja miałem operację, to na początku się nic nie czuje, a później jak się zrastają, to...
Ale ja miałam znieczulenie.
No nieważne, nie? Ale była igła wprowadzona.
Ale pani lekarz mi powiedziała, że to jest nacisk z nerwu.
Okej, no to niech sobie będzie, nie?
Przez to. Okej, czyli ty masz większe doświadczenie i dobra. Czyli jak jakiś pan piekarz powie ci, będzie ci pouczać o Marines, to będzie okej.
No nieważne, okej.
O, Mariusza zagrzałam teraz. I to jest ten moment, kiedy Mariusz się na przykład wkurza. Dobra, słuchajcie, będziemy przechodzić ten do tych zdrapek.
4 lata biologię studiuję, nie? Ale okej. Dobra.
Ale nie możesz się równać z lekarzem.
No okej, okej.
Cięcie. Okej, musiałam przedyskutować z mężem <clears throat> pewne kwestie, słuchajcie, odnośnie diagnozy lekarza kontra diagnozy mojego męża.
Ja powiedziałem, to jeden, że tak powiem, z powodów. To też się mogło stać. No, coś takiego, ale mniejsza z tym.
Okej, bo mnie już i tak jest gorąco, nie potrzebuję nerwów od ciebie. No. Ja jeszcze my mieliśmy, Mariusz, nagrać, znaczy mamy nagrane, słuchajcie, tylko nie zrobiony odcinek odnośnie jedzenia w szpitalu tam po porodzie, nie?
Mhm.
To też jest nagrane właśnie. I moja wizyta właśnie u tego lekarza ostatnio. To wam może, to jakoś to wrzucę, nie wiem, pomiędzy. Dobra, którą paczkę otwieramy? Bo tą dostałam pierwszą od Moniki. Tą drugą od pana z Krotoszyna. Jak ja zobaczyłam w ogóle Krotoszyn, ja nie musiałam patrzeć, kto mi to wysyłał. Po prostu wiedziałam od razu. To co, Mariusz? To ty zdecyduj dzisiaj, którą.
No. No to niech będzie ta Krotoszyn.
Krotoszyn, dobra.
Karkówka.
To Mariusz zdecydował.
Z karkówki niech będzie.
No, dobra, to patrzymy, ale jest takie pudełeczko fajne, jakieś kwadratowe, prostokątne. A ile znaczków?
Fajki wysłane pewnie.
Dobra, to co?
Ja nie palę.
Otwieramy?
No, ciach, ciach robimy.
Nie gorąco.
Dawaj. To z nożycami czekaj.
Okej, światło u nas takie kiepskawe, Mariusz będzie otwierał.
Chłostamy.
A, słuchajcie, całą noc padało, wiało, huragan. Dzieci musiały iść do żłobka 2 godziny później oczywiście, bo padało uderznie.
No. <laughs> No, zamknęli żłobek, bo huragan. A ja też wstaję z dzieckiem o 6:00 już prawie ten asfalt, wszystko suche, nie? Patrz.
No.
No tak.
Ale oni tak mają, oni sieją panikę z Bóg wie czego, nie?
No, a czy wiesz, z każdej po prostu okazji.
Tadam.
O, patrz, taki pakiet. Wygląda jak ten, jak fajerwerki sprzedają czasami, nie?
A obklejone polskie te, nie?
No.
Ojej, ojej. A tu jeszcze patrz. Życiowy doradca, jak tyś to pozapakował. Kurde, ja nie wiem, weź to, Mariusz, pomocy.
Okej, okay. Tak.
Ale ładnie to wygląda. I wiecie co? To jest normalnie nowy styl pakowania prezentów. Teraz w święta pakujemy tak prezenty.
A czy na pewno jakby to dzieci zobaczyły, to na pewno by przecież to by zmasakrował.
Na pewno by się ucieszyły. Taram, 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 taram.
Masakra. A cóż to?
Gratuluję wygranej.
Okej, okej. To zobaczymy, o ile będzie, nie?
O ile. A ma być 200 tysięcy tam? Już od razu?
Zobaczymy, zobaczymy. Magic Mask, lama lama, będę lama.
Lama, lama, lama Queen.
Matująca maska w płacie 3D. Ja wam muszę się pokazać w tym, bo to jest taka, wiesz, tradycja. Większość ludzi to właśnie się pokazuje.
<clears throat> No ale właśnie potem trzeba temu życiowemu doradcy odesłać jakąś maskę i się musi w niej pokazać.
Nie, my musimy właśnie, bo wiem, że doradca wysłał mi tutaj zdrapki, które on wygrał chyba $50. No i zobaczymy. I kazał, że mam kupić pieluszki, nie? Złoty los! Ja się teraz posikam. Jak Boga kocham, ja się posikam. Jak ja chciałam te zdrapki. Życiowy doradca, ja cię kocham. Ja naprawdę, sorry Mariusz, ale ja go kocham, nie? Te zdrapki, wiesz.
Mhm. To muszę tutaj dawać, nie?
Dobra, to będę tu odkładać. Kurde, jak ja chciałam tą zdrapkę, ja się posikam, no dosłownie. I słuchajcie, tu są te wygrane dwie zdrapki, gdzie z tego co wiem, życiowy doradca 50 chyba dolarów, patrz, tutaj 10, 20, 30 i tutaj 40 i 50. I za to mamy kupić pieluszki.
Pieluchy.
No, ale ja i tak, ja coś ci odeślę, życiowy doradca, nie ma szans.
Tak. U nas w sumie wszystkie pieluchy noszą. <laughs> Niektóre na noc tylko, nie?
No.
No ale jest.
Dobra, ja ci odeślę.
Ogólnie to tylko chciałem tak pokazać.
Ale czekaj, tu są...
To ja nie wiem, czy to z masłem jeść, czy co, czy bez masła, nie? Ale trochę tego jest.
Ale czekaj, no to nie, to chyba muszą być też atrapy jakieś, nie?
Jak plik kart.
No, tu są wzory, widzisz.
Okej.
Wzór, to są atrapy.
Ale to wygląda jak... Kurde, jak książka Pan Tadeusz, nie?
A bo to jest fajnie jest podrapać. Mnie też to, ale kurde, no strasznie dużo tego.
Drapać to grabiami chyba drapać, nie?
Bond, wzór Bonda.
Czekaj, bo się nie mieścimy w tym.
No wiem, że się nie mieścimy, bo jestem podrajcowana, nie? No, ale ja nieraz właśnie prosiłam życiowego doradcę, żeby mi też te atrapy, nie? Wysłał, bo są fajne, wiecie co, podrapać, nie? Nieważne jakie. Słonik też, atrapka. Bajera. Można po prostu ten... A słuchajcie, kupuje się te wzory, czy nie? Bo nie wiem sama. O, to jest siódemeczka, widzisz.
Wzór.
Szczęśliwe linie, ja pierdzielę. I love you. Ej, czujecie, jakby to były normalne zdrapki? To ja bym chyba... No.
Wzór. A może życiowy doradca zrobił napad Z bagietką na stacji benzyny.
Jezus, ale patrzcie, jaki plik.
<laughs> Dawajcie wszystkie wzory.
Boże, ale co ja mam? Nie, życiowy doradca musi mi napisać w komentarzu, co ja mam z nimi zrobić. Czy ja mam to drapać? Te na wizji? Nie, nie wiem, jak to zrobić. Ale zarąbiście. Mariusz, tobie to też dam, nie? Podrapać. Będziesz chciał? Patrz. Jezus. I te codziennie tysiak. Kurde. A Mariusz, ty by się nie skapnął, nie? Że to jest wzór. Ten.
No bo tego z tyłu pisze, nie?
No.
Czy z przodu też? Z przodu nic nie pisze.
Dobra. Dziękuję ci najmocniej, słuchaj, za te zdrapki.
Czekaj, zobaczymy z czego.
Wszystkie, kurde, wzory i nie wzory, ja pierdzielę.
Mamy tutaj z trawki, bo każdy lubi trawkę, a ja nie. Z pensjonatu, z mega pensjonatu. Są jakieś kieszonkowce, widzę.
No to jest też frajda sobie podrapać, nie?
No. Jak nie siedzisz, jak w szkole nie siedzisz 20 godzin dziennie, nie?
Takie te.
To jest frajda.
A one są za darmo, czy co te wzory? Bo ja nie wiem, chyba tak. Albo nie. Nie wiem teraz.
Czekaj. Siódemki widzę, jak u nas prawie. Czekaj, co tu mam. Szczęśliwa linia. To wygląda jakieś
500 tysięcy w diamentach.
kolorowe jakieś ach coś, okej. Szczęśliwa happy siódemka biedronkowa. O, I love you. Kurna, tego też trochę jest. Nabi się z sąsiadami. Tylko oni pewnie nie widzą, co chodzi, nie? Pokazać im. Mówię, drapaj, drapaj, wygrasz. Podwójna gra.
Podwójna.
Nie wiem, trzeba by poczytać zasady. Prawdopodobnie, że pewnie liczby albo coś sprawdź dwa razy.
Tak, i z drugiej strony jest druga szansa.
Szczęśliwe linie. To wygląda prawie jak zdrapka, której nie znam, nie pamiętam jak się nazywa. <laughs> Siódemka czy co? Szalone zakupy. Hej, to w sam raz, nie? Jak do korony, nie? Szalone zakupy. Jak ktoś tam u nas kupił prawie 6 ton papieru toaletowego, nie?
Dobra, dalej jedź.
6 ton papieru toaletowego? Premia. A później, wie, chcieli go sprzedawać po prostu ludziom i powiedzieli, że to jest nielegalne, nie? I też nie mogli tego oddać. I teraz mają 6 ton papieru toaletowego i chyba 35 tysięcy butelek tego, jakichś tam płynów antybakteryjnych i innych, nie?
Super linie też fajne są.
No właśnie, ludzie wykupili to i chcieli sprzedawać, nie? Kasę zarobić. Ale no, tak się zabezpieczyli tym, że ani tego nie można zwrócić już, ani no, powiedzieli, że to jest nielegalne, żeby sprzedawać, nie? Siódemka znowu. Białe, białe złoto.
Białe złoto jest też fajna zdrapka.
Czekaj, a tu wzór na wzór. Co to jest?
No ten lotek.
Słonik. Tylko polski słonik.
No. A tutaj był słonik, ale tylko na święta, nie?
Patrz.
Ale kurde, super linie, Jezus.
I super linia znowu.
I bardzo lubię też tą zdrapkę. Zajmuje trochę czasu, no ale jest fajna.
No i tutaj też jest.
Z życzeniami.
Gratuluję. <laughs> Dobra, spoko. Ej, życiowy doradca mi pisał, że on by ten, napisał list, ale mu drukarka się zepsuła, a ma takie pismo złe, że...
Ja tak jak ja.
No, chyba bardzo podobne macie. Dobra.
Właśnie mówię, jak ja piszę czasami, to wygląda, jakby ktoś zawału miał.
Lama, lama.
<clears throat> Jakby ktoś z zawałem pisał. Ostatnie sekundy życia, nie?
No i co, Mariusz, ja coś wyślę życiowemu doradcy.
Po prostu zygzaki.
Przynajmniej jakąś jedną nową zdrapkę. No co? Jego wygrana przysłał na mnie.
To możemy oddać naszym z powrotem, nie? Możemy...
No ale on tego nie Nie.
W takiego ping-ponga możemy grać.
Dobra, coś na pewno ten.
<laughs> Gratuluję.
Dobra, ja bardzo ci dziękuję. Słuchaj, kurde, będę, nie wiem. Będzie fajna zabawa. To co? Zdrapiemy ten złoty los. Boże, złoty los. Chodź. Światło naprawdę jest beznadziejne tutaj, Mariusz. Nie wiem, czemu nie jest światło zapalone. Zdrapki widzę o różnych totalnie numerach. Co kupowałeś? Życiowy doradca w różnych miejscach? Bo jest 008, 010, 024. Którą, Mariusz, wybieramy?
Środkową.
10, nie? Też pomyślałam o niej.
No.
Dobra, to dzisiaj po prostu wyzdrawimy.
A co to masz? To puścimy sobie pawia dzisiaj.
Złoty los, ale jak ja widziałam, jak drapią, słuchaj.
Ale patrz, mówię, patrz co tu jest, nie?
Co?
No nie widzisz na obrazek czego?
Paw, o co ci chodzi?
No mówię, puścimy sobie pawia dzisiaj, nie?
Aha, dobra.
No kurna, trzeba wszystko tłumaczyć.
Okej. Ja nie wiem, o co ci chodzi, ale ona jest dla mnie trochę zamotana, bo nie widać, gdzie drapać dokładnie.
Co to za kawał? A to ja też mam taki problem zawsze.
Ale nie, tutaj totalnie nie ma, rozumiesz?
No.
Czyli co, 47, ale się fantastycznie drapie, jestem podjarana.
Kurna, to jest wersja dla niewidomych.
Tobie też... Tobie...
<laughs> Takie wielkości numeru.
Słuchajcie, 47, 15, 4, 46, 32 i tu jest koniec.
Taki rozmiar jak na piłkach, na tego, na koszulkach.
I patrz! Ja myślałam, że tutaj, a to się tutaj już chyba drapa.
Rozmiar taki jak na koszulkach od piłkarzy, nie?
Nie wiem gdzie.
Te numery.
Aha. Czekaj, ja jeden rządek, ty drugi rządek drapiesz, co? Czekaj, 34 nie ma, 6 nie ma, 13 nie ma, 48 nie ma, 31 obok. Dobra, ty następny.
A to tylko jeden ten.
Co? Drap dalej, tutaj.
Ja następny. Czyli ty drapiesz. Ty następny w moim...
No ja ci pokazuję gdzie.
Okej, no to wiem, no. To daj.
No to drap.
Teraz ja se puszczę pawia. Czekaj.
Ciężko.
No ale Mariusz oczywiście swoim stylem musi drapać, bo inaczej by nie może.
Coś mi te... Czekaj, zła podstawka tego.
Jaka zła podstawka?
Coś mnie nie chyta. Widelec taki jest, jakiś tępy.
A bo ty masz, to nie jest służące. Ale patrz, jakie złoto zdrapujesz, Jezus.
No nie. No wciągnąć kulfonem.
Dobra.
Nie ma nic.
Teraz ja, ale jakie fajne odkrywasz te. Jest 15. Tak?
Nie ma nic.
A nie. Kurde, myślałam, że to jest 15. A patrzę, tu tyle zer jest, nie? Aż myślałam, że się posikam. Dobra, trudno. 3 oboczek musiał się pojawić.
Wszędzie.
5. Ale wiecie co? Bardzo fajna zdrapka. Kurde. Jest sztabka! Mamy wygraną. Tera, tera, tera. Dobra, potem zobaczymy. Teraz ty tutaj drap. To chyba jest ostatnia. Nie wiem, czy jest. Jest jeszcze.
Jest. Fajnie.
To drap tu.
<clears throat> Pokaż, daj.
A no. Tylko nie zdrap mojej kwoty tutaj wygranej.
Czyli co jak ten... Jak sztabkę wygrasz, to co, dostajesz sztabkę?
Nie wiem, trzeba odkryć ten. I zostaw mi to, bo ja to chcę zrobić.
Wygląda jak kostka masła. 4, 4, 4, 9. Jakoś tak kiepsko daje. Chociaż w sumie nic nowego, bo nieważne jaką tknę, wszystkie kiepsko dają.
Jest dyszka, jest dyszka. Pięknie, pięknie, pięknie. No.
Będzie na góry.
Na jakie ogóry? Nie, ale tak pomyślałam, że jak ten, to może życiowemu doradcy moją wygraną odeślę. O, tak zróbmy też.
U nas w polskim sklepie to...
No, oddychy się zaczyna. Widzisz? Popatrz, to jest wszystko ładnie wypisane w polskich.
No.
Pierwszego stopnia to jest 500 tysięcy zgarniasz i tak dalej. A w tych amerykańskich nie. No.
U nas to w polskim sklepie takie półlitrowe ogórki to idą po ile?
Chodź, zdrapiemy sobie ten wzór.
Po 85 zł, nie?
Po ile?
85? Czy 65 zł jakoś tak?
Ja nie wiem, jakie te ogórki kupujesz.
W polskim sklepie? Ty przeważnie.
Tam?
Ogólnie do polskiego sklepu to trzeba jechać 2 godziny, czy 2,5 godziny w jedną stronę.
1,5 godziny w jedną stronę.
A, no okej, stąd. A z poprzedniego miejsca było 2,5 godziny.
Mhm. No tak.
A też mi się tam bardzo nie chce jechać.
Nieprzyjaźni tacy ludzie, nie?
No nie przyjaźń.
Ale zresztą mieliśmy nagranie takie krótkie, odnośnie tych zakupów w polskim sklepie i powiem wam do nas po angielsku, nie?
No, mieliśmy. No.
Next!
Ja mówię do niej po polsku, a on do niej po angielsku, nie?
Przegrana byłaby. No.
No dobra, nieważne. Ale mówiła, nie? Bo do córki mówiła po polsku.
Tak, ale do nas też na początku po polsku, a potem po prostu zwyczajnie, no.
No dobra, niech sobie jest.
Bo po angielsku, nie? Boże, a mnie świerzbi dalej. O nie.
Co, zdrapać jeszcze jedną?
No to może to później. No było jeszcze jedną, nie?
No, to jeszcze jedną. Muszę, nie mogę się powstrzymać. 32 mamy. 4, 35, 33, same 30 coś i 12. I teraz szukamy. Mamy 19, nie ma. Piąteczka oboczek. 46 nie widzę, 37 nie ma, 11 nie ma. Chcesz zdrapać dalej?
Drap, drap. Ciężko się drapie mi ogólnie.
36 obok. 23 nie ma. Ty, a w ogóle gdzie mamy podstawkę tego koguta naszego? 27 nie ma. 45 nie ma.
Nie wiem, jaka podstawka koguta.
34. Taką mieliśmy tutaj podstawkę z kogutem pod ten.
A, no dzieci zabrały, nie?
Jezu, jaki ty jesteś, Mariusz, czasami zaciemniony. Nie czytasz w moich myślach. Tu.
No.
Nie ma.
Czyli ogólnie to jest główny powód, czemu się Iwana denerwuje, bo nie czytam w myślach.
Nie ma.
Albo się denerwuje, bo czytam w myślach, nie? No.
A ty jesteś jakiś taki czasami. W ogóle jesteśmy zmęczeni. Kurczę, zapomnieliśmy, jak to jest mieć małe dziecko, nie, Mariusz?
Można by pomyśleć, że za trzecim
Nie ma, to jest przegrana, tak?
razem będziemy wiedzieć, nie?
Co mówisz?
Za trzecim razem będziemy wiedzieć, jak się ma dziecko.
No, przegrana to jest.
A wczoraj dywany prałem ręczną taką szczotą, a w drugim pokoju nasza najstarsza córa markerem.
Ja to sobie zobaczę.
Każde jedne drzwi markerem. Napisała M.
No kurde.
M, M jak Maja, M jak markerem czarnym, nie? A potem dywan też czarnym markerem. Bardzo fajnie. Bardzo było fajnie. I parapet. <laughs> Wszystko, nie? Po prostu.
Chodź i teraz ci coś pokażę. Widzisz? W polskich zdrapkach 3 razy jakaś literka oznacza wygraną. W tym przypadku C oznacza dyszeczkę, o ile czegoś nie pokiełbasiłam. Tutaj jest drapeczka przegrana i wszystkie różne. Tada!
Okay.
No. To są te literki kontrolne. Ale dyszka jest, dyszka jest. Jest fajnie. Dobra, kończymy. To co? Naszego rozpakowywania podsumowanie. Czyli zdrapałam te dwie zdrapki Złoty Los, które dostałam od życiowego doradcy. I jedna dała dyszkę, a druga była przegrana, ale to nic. Wielka radość, bo to są jakby, no w sumie niedawno była premiera tych zdrapek w Polsce. Została jeszcze jedna, ale sobie ją zostawię, bo kurczę nie chcę. Kusi mnie cholernie, ale podrapię chyba te atrapy, będę miała co drapać. Boże, ale kiedy ja to będę wszystko drapać? To ja nie wiem.
To może jutro sobie puścimy Pawia.
Pawia.
Jeszcze raz, no.
Chcesz ubrać? Nie, ja ją ubiorę.
I ubierz sobie i pojedź po dzieci odebrać je.
To na pewno psy by mnie zamknęły <laughs> chyba. A ja w ogóle bez prawka jeździłam chyba miesiąc, jak nie więcej.
No. Iwona jest gangster.
<laughs> I ten... Ogólnie adrenalinka mi wtedy tylko podskoczyła, kiedy widziałam policję za mną. <laughs> Bo przy mnie, nie? Jakiegoś szeryfa. A dzisiaj w żłobku, kiedy zawoziłam właśnie swoje pociechy, to szeryf. Widzieliście tego kolesia z spluwami?
No, tam jest dwóch, nie?
Szeryf ten miał i ja mówię, Maja, patrz. Pan szeryf ma pół, pół, pół. A Maja, gdzie, gdzie, gdzie? Ja mówię, tam, z taką gwiazdką. A Maja, tam?
No, palcem, nie? Zero wstydu.
A on się patrzy na mnie, nie? Ten szeryf. No ale dobra. No ale Mariusz mi zamówił prawko, nie? Takie take away, drive through. No co?
Nie, bo stare zdjęcie, nie?
Dostałam prawko.
Po prostu, że, bo normalnie za każdym razem zgubisz, to musisz pójść i wyrobić nowe zdjęcie za każdym razem. Ale z powodu, że wszyscy
Okropne to zdjęcie mam, nawet wam nie chcę pokazywać, ale tutaj na tych amerykańskich prawkach to człowiek wygląda jak naprawdę jakiś kurde kryminalista, te zdjęcia mają, nie?
no, po ścianę cię dają i ci zdjęcie klikają, nie?
No, nie? Naprawdę, a ja wtedy mam, a ja mam takie zdjęcie. Dosłownie, bo też byłam w ciąży z Julią chyba, tak? Z Julią.
No.
I po prostu... Z Julią czy z Mają? Cholera, nie pamiętam. Z Mają!
Nie no, z Mają. Nie, z Julią, bo wyrabialiśmy tu znowu prawko, nie?
I mnie tak kopła.
Bo nowy adres.
Zdawałam!
Nowy adres.
Aha, możliwe. Już, kurde, naprawdę nie pamiętam.
No. Za każdym razem zmienisz miejsce zamieszkania, musisz znowu prawko wyrabiać.
Ale słuchajcie, jest tragedia z jednym, bo zgubiłam swoją zieloną kartę. Też, nie? I to jest chyba najbardziej przykre i przygnębiające, bo taka karta ile masz kosztuje? $500, tak?
550.
Podrożało?
No nie, nie podrożała, bo jeszcze sama karta kosztuje 500, ale jeszcze wysłanie tego formularzu i petycji całej $50 jeszcze, nie?
Ja pier...
No.
Będzie bolał tyłek aż. Będzie boleć.
I jeszcze ten amerykański PESEL też Iwona posiała, nie? Wszystko w takim ładnym pakiecie, wszystko na raz, nie?
Bo ja do szkoły musiałam, potrzebowałam...
PESEL, prawko i zielona karta.
Bo ja potrzebowałam tego, ja musiałam jeździć. A masz to, a masz to, ty jesteś, skąd jesteś? Masz tutaj ten obywatelstwo? I wiesz, musiałam non stop pokazywać te dokumenty, nie?
To może na święta, jak Iwona będzie grzeczna, to pod gwiazdkę dostanie.
Co?
Zieloną kartę.
Nie chcę.
Nie, albo na urodziny.
Ja bym wolała coś innego. Ja bym chciała na przykład jakąś kamerkę, aparat jakiś fajny do nagrywania, nie?
No.
A nie tym tabletem. Duży jest i dziadowy.
No i co? Mówiliśmy o tym, że się rozwiązało to z tym ubezpieczeniem, mówiliśmy. Czyli nie muszę już zapłacić 8200. Jest okej. No. Picło nam się jakimś cudem. Nie wiem. To co? Nagranko następne nie wiem kiedy. Nie wiem kiedy podpisuję. No nie wiem, nie wiem. Ciężko jest w ogóle coś, słuchajcie, iść do ubikacji albo ugotować. Muszę Mariusza prosić, weź potrzymaj dziecko, bo trzeba coś zrobić. A Mariusz za ile zaczyna szkołę? Na następny tydzień, tak?
Nie, zegarka nie mam, ale ogólnie za niecałe 6 dni.
Będzie lipa.
Od poniedziałku.
Ja nie wiem, co ja będę. Ja chyba będę wam nagrywać takie, wiecie co, nie wiem, to co robię przy Oliwii, nie wiem.
Mam w poniedziałek dwa zajęcia, we wtorek chyba jedno, a w środę mam tylko jedno, to trwa 6,5 godziny. Ciurem. Po prostu jednym szlagiem, nie?
Kusi mnie ta zdrapka.
Laboratorium jakby.
Ona jest piękna, czarna i złota. To jest coś cudownego. Nie? Dobra, muszę ją odłożyć, albo ją schowaj, nie wiem. Dobra, to co? Kończymy i będziemy w miarę możliwości, słuchajcie, jakoś tam nagrywać jeszcze w tym tygodniu, kiedy Mariusz jest. Potem będzie lipa. I co, otworzymy jeszcze od tej Monisi i od Angeli potem tą paczkę, tak?
Mhm.
A ja bym chciała już.
I po angielsku będziemy sypać, co?
Co po angielsku?
No, jak to ma Angela zobaczyć, to po angielsku może, nie? Czy napisy po angielsku.
Dla tych, którzy by chcieli jeszcze obejrzeć ten jakiś taki kanał dla dzieci, to zapraszam na Berry Pop, tak?
No, przebieram się za małą dziewczynkę i biegam po lasach, nie?
Nie, on ściemnia, ale taki kanał dla dzieci, którzy, ja to już wcześniej wspominałam, będzie w opisie tego filmiku. Tak, chcecie, to możecie zasubskrybować. Ostatnio oglądaliśmy Przedział Wiekowy, kto to ogląda, nie?
No, właśnie przedział wiekowy od 40, nie, 35 do 40, nie?
To mój wiek. A dla dzieci kanał. No ale to wiadomo, to rodzice puszczają, tak? Dobra, to kończymy. Ja bardzo dziękuję, że jesteście, że subskrybujecie mój kanał, że jeszcze nie pouciekaliście, bo ostatnio z tą moją frekwencją jest naprawdę, no, źle. Ale słuchajcie, robię to, co mogę. No, a mój tata to w ogóle mnie przechrzci, bo ja już chyba ponad 4 tygodnie nie dzwoniłam do niego. Na pewno mnie zabije. Nawet aż się boję dzwonić. Dobra. Kończymy? Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Ile przytyłeś?
No ja przytyłem, nie wiem. Czekaj, chyba 100, 145 teraz?
Ważysz?
Nie, mniej. 100, 140 chyba. Czy 135?
To już chyba jest otyłość.
130. O, coś tam będzie.
Stopień 1 albo 2. Dam ci 2.
Zanim Iwona przyjechała, to ważyłem 85, nie? No, to Iwona na zasmażkach jedzie.
Jakich zasmażkach? Ja nie robię za często zasmażek.
Masło dożylnie po prostu, nie? Wprowadzać.
Nie. Mówię ci, zrób sobie sałatkę czasami, to tobie się nie chce ruszyć tyłka i robisz jakieś zdechłe hamburgery z tego kutafona jakiegoś. Z Pawła. Dobra, kończymy, bo już gadamy bez sensu, nie? Ty się patrzysz.
No. A nie, jeszcze z kutafonów hamburgerów nie jadłem, nie?
A skąd wiesz?
Dobra. <laughs> No skąd wiesz?
W Ameryce jest wszystko możliwe. Ja muszę zrobić ten, nie kanał, tylko Boże, ten odcinek o tym żarciu amerykańskim. Będziemy robić. Dobra, kończymy. Kurde. Życiowy doradca, jeszcze raz dziękuję ci za ten upominek. Oczywiście ode mnie na pewno też coś dostaniesz. Jak ja się ogarnę i będzie wszystko ok, to powysyłam coś. No. Dobra, kończymy. Pa, pa!
A.